Jakbyś miał tą drogę pewnie przejść samodzielnie, no to by mogło być pewnie ciężej, na pewno ciężej, nie?
No zdecydowanie, znaczy nie pracowałbym już, to, to, to od razu bym powiedział.
A.
<laughs> Przed mentoringiem i ogólnie na początku mojej pracy, no nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby sobie zakupić dom, nie? Dla kogoś, kto chce być w tym zawodzie, no to, to koniecznie, koniecznie musi skorzystać z tego i, i przejść przez taki mentoring.
Mhm. Witajcie, dzisiaj ze mną Konrad, uczestnik mentoringu. E, sprawdziłem sobie dzisiaj ogólnie po datach, bo to w tych datach się nie można połapać, a czas szybko leci, że dołączyłeś do mentoringu już ponad rok temu, bo dwudziestego stycznia e, gdzieś to było, więc bardzo mi miło i dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak wyglądała Twoja droga od momentu, kiedy w ten mentoring wszedłeś i jak jest to dzisiaj, jak to dzisiaj wygląda, także witam Cię serdecznie.
Tak jest.
I może zacznijmy tak od początku od razu, jak wyglądała w ogóle Twoja praca tak przed mentoringiem, zanim dołączyłeś do mnie, do, do całego zespołu.
Cześć wszystkim, bardzo mi miło, dzięki Kuba za zaproszenie oczywiście. E, słuchajcie, no głównie ta praca wyglądała, to był jeden taki wielki chaos, tak? W każdym aspekcie tej pracy, czy to telefony, czy to jakaś organizacja pracy, spotkania pozyskowe. To był jeden wielki tak naprawdę chaos. Nie mogę tego powiedzieć, że to miałem jakoś przemyślane. I tak mówiąc szczegółowo, to był jeden freestyle i intuicyjna, intuicyjne działanie, nie? Ale tak naprawdę no, podczas tego mentoringu zrozumiałem, że to nie na, na, na tym się opiera, nie? Że ten freestyle to jest raczej fajnie go mieć, ale też fajnie się opierać o jakieś schematy i jakieś, jakieś e, procesy, które gdzieś tam trzeba wypracować, więc jak miałbym nazwać to jednym słowem, to zdecydowanie chaos.
Chaos, tak? A co było takim y, największą taką Twoją blokadą?
<laughs> Chaos.
To były właśnie telefony, ten strach przed odmową, czy właśnie ten wspomniany chaos, o którym mówisz, ten, ten związany z organizacją pracy i z całością? Jak to wyglądało u Ciebie?
Wiesz co, to nawet odmowa to nie była dla mnie jakaś blokada i jakaś trudność. Jak ktoś przez słuchawkę powiedział mi nie, no to, to, to nie bolało mnie to tak. Oczywiście jak szedłem gdzieś na spotkanie pozyskowe i tam pracowałem, dając siebie sto dziesięć procent i się okazało nagle, że jednak nie chce ze mną współpracować, to to bardziej bolało.
<laughs>
Ale jeśli chodzi o telefon, to było w porządku. Ale tak naprawdę to chyba taka największa blokada to faktycznie te wykonywanie tych telefonów, nie? Zwłaszcza jak sobie ustaliłeś, że w poniedziałek będę dzwonił. Będę dzwonił od godziny dwunastej, no to w niedzielę już stres, w poniedziałek jak się zbliżała ta godzina, to jeszcze większy stres i masakra, a nagle za pięć dwunasta się okazuje, że coś, nie mam tu długopisu, kawę trzeba zrobić i tak dalej.
Mhm.
Wiesz, jak to jest na początku, nie?
Wszystko było ważniejsze od tych telefonów, które trzeba było wykonywać, nie?
Tak, tak. I dokładnie. Później to tak po prostu odkładałeś, odkładałeś i finalnie nie dochodziło do tych telefonów, przez co później nie, po prostu, po prostu duże problemy z tym dzwonieniem, nie?
Mhm.
I to była taka największa blokada, a to jest, kurczę, początek drogi twojej jako pośrednika, no i on jest najważniejszy w zasadzie, bo od tego budujesz sobie wszystkie sprawy, zadania i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Także no, to była taka blokada, która no, nie prowadziła mnie do tego, żebym faktycznie był w tej branży dobrze osadzony i żebym zarabiał. No bo o to też chodzi, nie?
Mhm. A pamiętasz, jaki miałeś staż, jak dołączyłeś do mnie? I, i jak długo byłeś pośrednikiem już?
Wiesz co, ja jak dołączyłem do ciebie, to było jakieś prawie rok, prawie rok pracy i pamiętam, że wtedy miałem też takie, taki, taki kryzys już, nie?
Okej.
Jak do ciebie dołączyłem, bo już myślałem, dobra, no siedzę w tej pracy po te osiem godzin, siedzę w biurze, a wiadomo, że ta praca się opiera w terenie, a nie, nie w biurze.
Mhm.
No a ja siedziałem głównie w biurze i tam po osiem godzin, no i widziałem, że to nie przynosiło żadnych zysków, nie przynosiło żadnej roboty. No i, i tak naprawdę już byłem gotowy zrezygnować z tej branży, bo nie mówię z firmy, ale z branży, nie?
Mhm.
No i wtedy trafiłem na twój wywiad właśnie odnośnie, to z Mateuszem chyba miałeś, wywiad odnośnie cold callingu i tak sobie z żoną, bo to z żoną do, do ciebie dołączyłem, myślę, napiszmy do Kuby, zobaczymy, co się wydarzy, nie?
Mhm. Tak.
No i to było, że tak powiem, duży przełom tego wszystkiego i, i tak naprawdę mega się z tego cieszę, że trafiłem na ten wywiad, bo, no bo pokazałeś tam, że to się da wykonywać, niekoniecznie trzeba to lubić, w sensie jeśli chodzi o telefony, ale da się do tego przyzwyczaić, tylko trzeba gdzieś sobie to poukładać, nie?
To było ogólnie super, jak wy dołączyliście we dwójkę, to nie miałem przynajmniej wyzwania, żeby wam kogoś dobierać do pary, bo mogliście ćwiczyć między sobą na mentoringu właśnie, jeżeli chodzi o zimne telefony i resztę, nie?
Ale
To było fajne.
zdecydowanie tak. I nawet się nie kłóciliśmy przy tym, <laughs> także było, było spoko.
<laughs> Tak.
Było fajnie, no to fakt.
Tak. Okej, a pamiętasz jakiś taki właśnie moment przełomowy, kiedy dołączyłeś do mentoringu i stwierdziłeś, okej, to jednak o to chodzi, tak, w tym wszystkim? Czy był taki moment, który sobie zapamiętałeś, że rzeczywiście był takim przełomowym momentem?
Wiesz co, dla mnie na pewno przełomowym momentem było, jak, jak pokazałeś mi to przede wszystkim, że to jest praca skalowalna, że to się da gdzieś tam, kurczę, obliczyć, ile, ile byś chciał finalnie gdzieś zarabiać, zarobić, to jest jakby jedna rzecz, ale taka najważniejsza to chyba było dla mnie ogarnięcie tych systemów pracy, czyli organizacja pracy, nie?
Mhm.
Że, że to dopiero mi pokazało, że to jest oparte mocno na systematy, na schematach, na procesach i, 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 i to było takie chyba dla mnie najbardziej przełomowe, bo ja tak myślałem, że kurczę, jak ktoś jest wygadany, no to da radę, na pewno da. Oczywiście, że to pomaga i, i tak dalej, pomaga szyć historię i tak dalej, natomiast no nie jest to, że tak powiem, jedna rzecz.
Mhm.
No trzeba te schematy mieć i, i to, jak działać i jak iść do przodu, nie?
Mhm.
Tak, tak, to był chyba taki największy przełom, a później to już... To już...
Czyli jakbyś miał wskazać taką jedną rzecz właśnie, która jako pierwsza się zmieniła, ewoluowała, to właśnie byłby mindset, y, system, liczby, czyli ta liczba telefonów, które zacząłeś wykonywać, czy raczej wszystko po, po kolei?
<laughs> Wiesz co, chyba bym, nawet nie wiem, czy bym dał radę wskazać, która pierwsza się zmieniła, ale jakbym miał postawić, to, to faktycznie ten system, nie? Ten system pracy, bo uważam, że jak ktoś sobie to poukłada według własnej wartości, jakichkolwiek wartości, w sensie, że wierzysz w to, <laughs> że, że to, co mówisz, to jest dobry produkt i tak dalej, to wzrasta też mindset według mnie.
Mhm. Mhm.
I ten mental, że, że później ty dzwonisz pewnie przez ten telefon, bo wiesz, co przekazać, wiesz, co chcesz przekazać, wiesz, że twoja usługa faktycznie mu pomoże, No a jak już wzrośnie oczywiście mindset, system, no to i liczby wzrastają, to jest już konsekwencja tego działania. Także myślę, że, że zacząłbym od systemu, że od tego, tego i teraz też stawiam na to, na, na ten system, że faktycznie dopracowuję to jeszcze bardziej, bo jeszcze większą dawkę wiedzy mi przekazujesz i, i faktycznie gdzieś dociskam te tematy i, i widzę, że to się po prostu przekłada, nie?
Mhm. No, dla mnie też super było to, że teraz jak zaczęliśmy te wspólne sesje zimnych telefonów, gdzie już jesteśmy ten rok i współpracujemy rok i widzę tą jakby przemianę w tobie, że wiesz, nawet teraz jak masz zadzwonić, to nie jest tak, że ty siedzisz, rozkminiasz i dopiero wykonujesz telefon, tylko przychodzi twoja kolej, kręcisz numer i od razu dzwonisz.
No, no. Super.
To jest też taki według mnie fajny sygnał, że rzeczywiście ten mindset jest na już dużo lepszym poziomie niż kiedyś, bo kiedyś pamiętam, że było tego rozkminiania troszkę, zanim się...
O rany boskie, to było więcej myślenia niż, <laughs> niż, niż, niż dzwonienia, ale tak, faktycznie zdecydowanie tak jest, że mam dużą, dużą łatwość teraz, znaczy może nie dużą łatwość, a dużo lepiej mi jest podchodzić do tego telefonu niż to faktycznie było gdzieś tam w zeszłym roku, tak jak mówiłem, nie? Że, że kurde, niedziela to była pełna stresu, a już przed to już w ogóle była masakra, nie?
Mhm.
Także, także tak to wyglądało, no, ale
Stres i, i nie wiadomo, co to będzie, nie?
no dokładnie.
Okej, a na samym początku, jak właśnie dołączyłeś do mentoringu, to co było takim największym wyzwaniem u ciebie?
Wiesz co, wydaje mi się, że właśnie te telefony, nie? Bo, bo to jest, kurczę, od tego się ta robota zaczyna tak naprawdę i to, to było takie największe wyzwanie i, i, i tak jak mówię, no, wydawało mi się, że to kwestia, że jak się jest wygadany, to, to będzie się dawało radę, ale, ale tak nie było, nie?
Mhm.
Dopiero u ciebie tak naprawdę zrozumiałem, że, że to jest pewne, pewnego rodzaju system, schemat rozmowy i, i, i tak naprawdę, że trzeba dojść do pewnego jakiegoś bólu klienta, jak to często określasz, a też to można nazwać potrzebą klienta oczywiście i wtedy to gdzieś to ma jakiś sens, ale ja tego nie potrafiłem na początku, w ogóle nie myślałem o tym.
Mhm.
Myślałem, że jak mam super produkt, że ja mu pomogę, tak, bo, bo sprzedaję mieszkania i, i jest super, nie? To było, to było moje jedyne w głowie, że mój produkt na pewno mu pomoże i wiem, jak to zrobić.
Mhm. No tak, też się okazało na mentoringu, że no nie wystarczy mieć właśnie dobrego schematu, dobrej gadki, tylko rzeczywiście trzeba wejść w buty tego klienta, żeby zrozumieć jego potrzeby, nie?
<laughs> No jasne.
To myślę, że jest najważniejsze, nad czym się pracuje wtedy.
Tak, dokładnie. Tak, tak. No i powiem szczerze, że jeszcze nad tym pracuję, bo wiadomo, jesteśmy teraz na tych fajnych spotkaniach, gdzie tam dzwonimy grupowo i, i widzimy to, jak, jak to działa, nie? I co jest najlepsze, i tutaj muszę, no muszę to powiedzieć, że, że fajnie, że wy też dzwonicie przy nas, nie? Bo, bo co innego byłem na takich kilku szkoleniach, jeśli chodzi o no, dzwonienie i telefonowanie cold callów.
Mhm.
No i tam zazwyczaj było, kurczę, wiesz, no to polegało na tym, że musisz powiedzieć to, musisz zareagować tak, musisz powiedzieć w tym tonie, nie? Ale oni sami tego jakby nam nie pokazywali. A tutaj to jest całkiem inna robota, bo ja widzę po prostu, że wysiadacie, pierwszy telefon i już jest super, spotkanie pozyskowe, nie?
Mhm. No nie zawsze, nie zawsze, ale tak, ale zdarza się.
Nie zawsze, nie zawsze, wiadomo, nie? Ale na razie na te wszystkie spotkania, które gdzieś tam były, <laughs> macie no skuteczność no, no super, nie?
Mhm. <laughs>
I o, o to w tym chodzi i widzisz, że to działa, nie?
Mhm.
A nie, że techniką młota trzeba atakować tego klienta, bo są te jakieś takie techniki cold callowe niby, Ale, ale to widziałem, ewidentnie widziałem, że to nie działa, tak? A tu u ciebie to, to działa i wy to też pokazujecie i to jest super w tym wszystkim, nie?
No, praktyka, praktyka, praktyka. To przede wszystkim na to, na to właśnie stawiamy, nie? A właśnie jeżeli chodzi o efektach, jak już jesteśmy przy efektach, to jak to się u Ciebie zmieniło?
No dokładnie.
Czy tych telefonów wykonujesz teraz znacznie więcej niż wcześniej? Czy masz wrażenie, że one mają większą skuteczność? Jak to właśnie jest u Ciebie teraz?
Wiesz co, i, i to, i to, nie? Bo, bo tak jak na początku e, można powiedzieć, że moja skuteczność była żadna, bo nie mogłem się oprzeć o jakąkolwiek statystykę, bo wiesz, jak to jest na początku, że nikt nie notuje ile...
Mhm. Że się nie robi statystyki? Tak.
Dokładnie, no nie ma czegoś takiego jak statystyka, to jest raczej e, osobny temat. No więc nie mogę powiedzieć, a teraz gdzieś ta systematyka się wypracowała, przez co też skuteczność mogę określać.
Mhm.
I, i zdecydowanie mogę powiedzieć, że, że, że tak, że ta skuteczność jest zdecydowanie większa. Wykonuję też więcej tych telefonów, bo ty tam masz taki fajny dział w swoim kursie odnośnie organizacji pracy, odnośnie wyznaczania sobie celów. To jest chyba pierwszy odcinek tego w ogóle, nie?
Tak, tak.
No, no, wiem, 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 wiem.
Musimy wiedzieć, dokąd zmierzamy. To jest ważne.
Tak, tak, tak. I tam jest właśnie, tam konkretnie mówisz o tym, że, że trzeba sobie wyznaczyć konkretną, nie wiem, kwotę, jaką chcesz zarobić i to przełożyć na to, ile telefonów musisz, pozysków i tak dalej wykonać, nie? No i faktycznie wziąłem ten twój wzór tajemny, <laughs> wklepałem w czat G P T, określiłem, ile bym gdzieś tam chciał mieć, tak?
Mhm.
No i wyszło mi, ile muszę wykonywać tych telefonów dziennie, żeby gdzieś tam uzyskać. No i wyszło mi, że faktycznie gdzieś tak od pięciu do siedmiu muszę wykonać dziennie tych telefonów, żeby uzyskać jakąś tam tą kwotę, nie? No i to, to jest takie przełomowe dla mnie, nie? Bo teraz zrobiłem sobie taką tabelkę, gdzie, gdzie widzę, po prostu zapisuję sobie datę i, i czy wykonałem, czy nie wykonałem, czy byłem słaby, czy padłem, czy nie padłem i tak dalej, nie?
Mhm.
I to jest super rzecz, nie? I teraz mogę śmiało powiedzieć, że wykonuję te telefony i, i tam głównie jest zielono na szczęście. Są oczywiście czasami dni jakieś takie załamki, ale, ale, ale głównie jest, głównie jest duża poprawa. Tak na początku jakbym miał stwierdzić, ile wykonywałem tych telefonów, no to faktycznie to było jakieś, nie wiem, dwa, trzy tygodniowo.
Mhm.
A teraz jest no, pięć, siedem dziennie. No to jest znaczny przełom, nie? To jest, to jest...
No, przy tej skali to już się robi naprawdę dużo spotkań, co przekłada się pewnie na, na zarobki. A jak już przy zarobkach jesteśmy, to powiedz mi, czy, czy po tym roku rzeczywiście y, czujesz, że tych transakcji jest więcej, że rzeczywiście jest większy ruch na ofertach, y, czy...
Mhm.
Mhm.
Zdecydowanie to mogę też tu powiedzieć, nie? Że, że faktycznie odczułem to nawet, że, że, że więcej tych transakcji wpada, no bo, bo teraz mam cały czas robotę też, nie? Cały czas coś, coś się dopina i to jest fajna rzecz.
Mhm.
No ale też gdzieś tam spełniam swoje marzenia, nie? No bo kurczę, no przed mentoringiem i ogólnie na początku mojej pracy no nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby sobie zakupić dom, nie? A teraz właśnie odkąd gdzieś tam pracujemy już skutecznie w tej robocie, no to, to faktycznie ostatnio zakupiliśmy sobie dom, że tak powiem, z małżonką.
O, to nawet nie wiedziałem. To gratu- <laughs> gratulacje.
No, <laughs> no, no i tak, tak, dużo zmian życiowych.
To dużo tych zmian życiowych widzę.
<clears throat> No i co fajne, że nie musieliśmy się jakoś nie wiadomo jak kredytować do tego, tylko faktycznie to przyniosło owoce w postaci tego, że, że, że możemy na spokojnie sobie kupić dom i nie mamy żadnego stresu, że, że Boże, jaki to jest kredyt i, i tak dalej, nie?
Mhm.
Więc no to chyba świadczy o tym, że, że jest znaczny przełom i rozwój i tak dalej, nie? Także będę cisnął jeszcze bardziej.
To mega dobrze, mega dobrze to słyszeć. Mega dobrze to słyszeć.
No. <laughs>
No wiesz, tutaj mentoring oczywiście był jednym pewnie z elementów, bo ciężka praca to coś, czego nikt za ciebie nie włoży w to wszystko, więc tutaj szacunek za konsekwencje, ale cieszę się, że tak się, tak się udało. A komu ogólnie byś taki mentoring właśnie polecił?
Wiesz co, to może też brzmieć banalnie, jak powiem, że każdemu agentowi, no bo, bo to wiadomo, że każdemu, nie?
Mhm.
Ale każdy gdzieś ma jakieś swoje problemy, ale człowiek, który, nie wiem, ma chaos, tak jak ja miałem na początku w pracy, że na, na początku w organizacji, w pozyskach, spotkaniach, telefonach i tak dalej, jeżeli ktokolwiek czuje jakikolwiek chaos, to, to uważam, że powinien przejść taki, taki mentoring, więc na pewno każdy. Ale też mnie taka refleksja naszła dzisiaj, że uważam, że przynajmniej jedna osoba w biurze, taki menadżer, e, powinien przejść taki, takie szkolenie i powinien w tym być naprawdę super, nie? Że wydajecie dyplom, nie wiem, C E O <laughs> takiej osobie, że sami byście chcieli mieć taką osobę w własnym biurze, no i ta osoba idzie do biura później i, i faktycznie, y, robi robotę i robi takie szkolenie wewnętrzne, więc uważam, że menadżerowie, chociaż jeden menadżer w takiej firmie powinien, y, powinien być przeszkolony w tym temacie, że potrafi podnieść słuchawkę, nie boi się, y, i potrafi rozmawiać z tymi ludźmi, ma na to systemy pracy i tak dalej, więc, y, myślę, że każdy agent, tylko żeby tego nie odwlekać tak jak ja, że po roku, <laughs> tylko że faktycznie, nie wiem, przerobić tam dwa, trzy miesiące, żeby wiedzieć, yy, gdzie są bóle, że tak powiem, tego zawodu, a później do ciebie iść już z konkretnym bólem i rozwiązywać ten problem, nie?
Mhm. <laughs> Mhm. Mhm.
To, to, to tak, nie? To, to, to bym polecił jak najbardziej. No ale menadżer.
Okej, a wy mieliście jakieś takie obawy właśnie zanim dołączyliście do mentoringu? Wahaliście się?
To znaczy e, obawy odnośnie, czy
Odnośnie mentoringu, zanim do, do, dołączyliście do mnie, czy generalnie y, wiązało się to z jakimiś obawami, że, że może nie dowiozę czegoś, co obiecałem, że mieliście jakieś wątpliwości, czy raczej, raczej tutaj nie?
No to wiadomo, zawsze to się pojawia, nie? No bo, bo ty jednak nam też poświęcasz czas, nie? I, i to było super właśnie, że, że siedziałeś z nami nad konkretnymi naszymi bólami. No i my staraliśmy się robić każdą, każdy krok, który gdzieś nam tam powiedziałeś, e, typu, nie wiem, chociażby załóżcie Instagrama, tak? No to koniecznie trzeba założyć tego Instagrama.
Mhm.
No i faktycznie, no i to działa, nie? I, i jest zdecydowanie lepiej na pozyskach. I, i jak zrobiliśmy kilka takich kroków, gdzie zauważyliśmy to faktycznie w nas ten przełom, no to stwierdziliśmy, że to była chyba najlepsza inwestycja, jaką mogliśmy wykonać, nie?
Mhm.
W, te, w tym temacie.
Okej. Czyli można powiedzieć, że inwestycja się zwróciła, jeżeli chodzi o mentoring.
<laughs> O, zdecydowanie, no zdecydowanie. To, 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 to też jest tak, no Kraków jest fajny o tyle, że, że tutaj są wysokie ceny <laughs> I, i, i faktycznie i dobre prowizje, nie?
Mhm. I dobre prowizje.
Więc tak naprawdę no, nawet nie trzeba było poświęcić jednej transakcji na to, żeby gdzieś u ciebie się super wyszkolić, więc uważam, że dla kogoś, kto chce być w tym zawodzie, no to, to koniecznie, koniecznie musi skorzystać z tego i, i przejść przez taki mentoring.
Mhm.
Jak chcę to faktycznie dobrze wykonywać, bo jak chcę po prostu przepalać czas, jak, tak jak ja to robiłem przez prawie rok czasu, no to, no to nie musi korzystać. <laughs> Ale jak chcę faktycznie gdzieś zarobić, no to i być dobry w tym zawodzie przede wszystkim, bo o to chodzi, że, że to nie są też łatwe sprawy, nie?
Mhm.
Do, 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 do rozwiązania czasami za ludzi i, i trzeba łączyć wiele, wiele zawodów, typu prawnicy, mediatorzy, kurczę i tak dalej, mieć dobry kontakt, no to, no to, to faktycznie trzeba przejść taki mentoring, żeby to mieć poukładane, nie?
No tak, nawet samo to, że w zasadzie no działamy, tak jak już wspomniałem, ponad rok i cały czas widzimy, że pewne elementy są dalej do poprawy, kilka rzeczy jest dalej do podszlifowania i rzeczywiście jakbyś miał tą drogę pewnie przejść samodzielnie, no to by mogło być pewnie ciężej, na pewno ciężej, nie?
Mhm. No zdecydowanie, znaczy nie pracowałbym już, to, to, to od razu bym powiedział, <laughs> bo, bo, bo to, to tak jak mówisz, no, no to można gdzieś tam popróbować samemu, żeby faktycznie znaleźć, wiedzieć, o czym rozmawiać później na takim mentoringu, bo to wtedy jest kaloryczne, nie?
A. Mhm. Mhm.
Natomiast myślę, że, że, że gdyby nie, nie, nie twoje, że tak powiem, zaangażowanie w nas, <laughs> to, to byłoby bardzo ciężko, no raczej, by, raczej byśmy nie trwali w tym zawodzie, nie? No bo no, no ciężko, jak nie widzisz efektów swojej pracy, no to, to ciężko jakby to kontynuować, no zmieniasz na coś innego, nie?
Mhm.
Wracasz na etat. <laughs> No.
No, niestety. Obiecałem, że nie zajmę Ci dużo czasu, więc już ostatnie pytanie.
Spoko, spoko.
Co przekazałbyś agentowi, który dzisiaj rzeczywiście ma jakieś problemy z zimnymi telefonami, z umowami na wyłączność, z dopinaniem, trafił gdzieś na te materiały i dalej się waha, czy dołączyć, to jaki przekaz byś mu powiedział, żeby jednak rzeczywiście stwierdził, że to jest to?
Mhm. No jasne, no jeżeli ktoś się waha, to znaczy, że jeszcze nie wie, czy tak, czy, czy nie, nie? Więc, więc to jest dobra droga dla tego agenta i idealną drogą jest właśnie o to taka, żeby się przeszkolić w tym temacie, nie? Więc jeżeli, tak jak mówisz, ktoś ma zawahania, jeśli pod, jak podnieść słuchawkę, co temu człowiekowi powiedzieć, no to koniecznie, koniecznie musi, musi skorzystać z takiego mentoringu i szczerze mówiąc, ja nie żałuję, absolutnie nie żałuję, bo, bo widzę efekty tego i każdy, kto przejdzie taki mentoring i kto przeszedł twój mentoring, bo sporo ludzi się przewinęło przez ciebie, no to, to faktycznie są w tym zawodzie i im się dobrze powodzi. Na grupie też widać, kupują samochody, tak?
No B M K była odebrana ostatnio, tak.
Więc no dokładnie, dokładnie, więc, więc jak widzisz takie, takie, takie sukcesy ludzi, no to, to wiesz, że to ma sens i całe to twoje przeszkolenie ma sens, bo oni są od ciebie po prostu.
<laughs>
I widzisz, jak twoje biuro prosperuje, tak?
Mhm.
Że, że często sobie patrzę na to, na to, jak to działa i kurczę, no, no pozazdrościć trochę, nie? Jak to dobrze działa, więc no to są najlepsze dowody. Jak się ktoś waha po prostu, czy w to wchodzić, czy nie, no to zdecydowanie polecam wejść, tylko wejść w to mądrze z głową, a nie intuicyjnie i freestyle'owo.
Przemyślany proces, przemyślany proces, dokładnie.
Tak jest, dokładnie tak. <laughs>
Konrad, ja Ci bardzo dziękuję. Myślę, że ta opinia się przyda, y, ludziom, którzy rzeczywiście gdzieś tam trafiają na te materiały. Jeszcze raz gratuluję zakupu domu, bo o tym nie wiedziałem, także <laughs> gratuluję jeszcze raz i bardzo Ci dziękuję. Y, no i co, pewnie się widzimy na następnym zimnym zimnej sesji telefonicznej, tak, w poniedziałki.
Już się, tak jest, już się nie mogę doczekać.
Super, także to był Konrad, bardzo Wam dziękuję za uwagę.
<laughs> Dzięki.
Konrad, bardzo Ci dziękuję i lecimy dalej.